Gdzie jest Gośka?
Biegnę z herbatką.
Gośka!
Uuu, uuu, cześć.
Over. Dzień dobry, Aniu.
Dzień dobry, dzień dobry, zapraszam was, chodźcie, chodźcie, chodźcie do mnie.
Słuchaj, musiałam z herbatką przybiec, bo jednak trochę chudnawo dzisiaj. Tak rzeźko.
Mów od razu, co się dzieje w show biznesie, bo ja się...
No aż wstanę, słuchajcie.
Ale dlaczego wstajesz?
No ja stoję też, nie wiem, o co chodzi, ale stoję.
No bo dzieje się
Ale o to o co chodzi?
Nie, nie, nie teraz, nie teraz, nie teraz, kochany.
dużo.
Nie teraz, za chwileczkę.
A goście, słuchajcie, przyszli, chcieli zrobić zdjęcie. Szanowne panie, jesteśmy teraz na antenie, także za sekundkę, prawda? No wszyscy chcą z nimi zdjęcie.
To z tobą.
No dobrze, słuchajcie, teraz będziemy jak ten pomnik Lady Diany.
No.
Na igrzyskach Lewandowski będzie mógł wystartować i na osiemset, i na tysiąc pięćset metrów. Marzy o medalu.
Marcin, tak jest. Super.
Nieważne, czy jesteś na mieście, w biurze, czy w domu.
Piłkarz z Mauritiusa w Legii, Aleksander
Oglądaj Polsat News wszędzie.
Sergio Ramos blisko P S G, Leo Messi teoretycznie bez klubu.
Mieliście też wątpliwości co do Kevina De Bruyne. Kevin De Bruyne jest awizowany we wszystkich... A, to Zorze za chwileczkę. <laughs> Kevin De Bruyne jest awizowany we wszystkich gazetach. No właśnie, Romelu Lukaku. Jest! Czerwone diabły już szaleją w Monachium.
Kto tu gra pierwsze skrzypce? Nieważne. Podczas tych koncertów niedaleko Kopenhagi liczą się zarówno muzycy, jak i publiczność, a tę stanowią krowy. Wszystko zaczęło się na początku pandemii, gdy muzycy w obliczu zamkniętych sal koncertowych przenieśli się na łono natury. Eksperyment tak wszystkim przypadł do gustu, że wciąż jest kontynuowany. I tak po polach i łąkach niesie się muzyka.
Da się?
To się robi w ogóle w kilka minut, więc ja tutaj przyniosłam, tu jest, e, tu jest mascarpone.
No nie. To zróbmy. Mhm.
Ze śm-
O! Moja miła.
Musicie mi uwierzyć na słowo.
Będą takie potem, zobaczysz, śmieszne zdarzenia.
Paweł Sikora, bardzo
Pięknie ci dziękujemy. Jeszcze raz życzymy wszystkiego dobrego w twoim, w dniu twojego święta. A już teraz, proszę Państwa, będziemy przenosić się do kolejnego naszego kolegi. To będzie Robert Bernatowicz, no, od którego dowiemy się między innymi, co po godzinie dziewiątej w rytmie dnia.
Dzień dobry, Robercie.
Nieważne, czy jesteś na mieście, w biurze, czy w domu.
J.
No jest J, jest J, masz osiemset pięćdziesiąt złotych.
Odgaduję hasło.
Proszę.
Benefis Jerzego Gryza.
Nie, Robercie, szansa dla ciebie, no nie ma już spółgłosek. Nie masz pieniędzy, więc możesz tylko odgadnąć hasło.
Benefis Jerzego Gruza?
Nie. Maćku, również masz zero, niestety możesz tylko odgadnąć hasło.
Benefis Jerzego Groza.
Nie. Karolina, szansa dla ciebie.
Benefis Jerzego Gruzy.
Wyśmienicie, doskonale. Znakomity reżyser.
Myślę, że nie wróży to niczego dobrego.
Czekamy do jutrzejszego dnia, wtedy wszystko, myślę, się wyjaśni. Mateusz Wyrwich, Tygodnik Niedziela. Bardzo dziękuję, panie redaktorze.
Dzień dobry pani. Dziękuję, przepraszam pani, dziękuję państwu.